To nie jest coś, czego się spodziewaliśmy po następcy Efthymiusa Koulourisa, bo jak spojrzymy sobie na Koulourisa, tutaj łezka nam właśnie cieknie, jak sobie powspominamy, jak dobrym był Koulouris napastnikiem, szczególnie w Szczecinie, że to była taka typowa dziewiątka. On wiedział, gdzie być, wiedział, gdzie się, jak się zastawić, wiedział, gdzie dołożyć głowę, wiedział, gdzie dołożyć nogę. Bo Molnara nam prezentowano jako gościa, który strzela tylko. Z tą uwagą zapomnieli nam tutaj małym druczkiem, że to chyba nie jest dziewiątka, jak teraz my poznajemy tego zawodnika. Ale też nie umiem sobie go wyobrazić, mówiąc szczerze, szczerze mówiąc, na skrzydle. I coś, co mi się bardzo rzuca i bardzo mi przeszkadza w tym zawodniku, że on nie myśli pod bramką. On w ogóle nie ma takich typowych instynktów napastnika, że fajnie strzelił tą bramkę z tych nożyc, ale teraz jak on biegnie na bramkę, to on albo się bardzo szybko podpala, albo wali po prostu, tak mówiąc bardzo kolokwialnie, z całej pety. I tutaj, czy to w poprzeczkę, czy prosto w bramkarza. I nie, on, on nie ma takiego zachowania typowego snajpera.